Ojcze Michale, staję dziś przy Tobie, by razem z Tobą wołać: Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam, Jezu, ufam Tobie, ufam Tobie, Jezu, ufam, Jezu, ufam Tobie, ufam Tobie. Siostro Faustyno, staję dziś przy Tobie, by razem z Tobą wołać: Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam, Jezu, ufam Tobie, ufam Tobie, Jezu, ufam, Jezu, ufam Tobie.
Sobór Watykański II sformułował termin otwartość na znaki czasu, czyli że ważne jest widzieć w zmieniającym się świecie nowe ludzkie potrzeby, ale też widzieć, czego Bóg oczekuje od nas w danej sytuacji. Taka umiejętność zawsze towarzyszyła księdzu Sopoćce. On ciągle rozeznawał, ciągle pytał Boga, ciągle dostrzegał różne znaki, które Bóg rozstawiał na jego drodze życia. To oczywiście doprowadzało do wielu nieprawdopodobnych sytuacji, nie tylko z świętą Faustyną. Choć to rzeczywiście niezwykłe, że Bóg go tak przygotował do roli spowiednika świętej. Ksiądz Sopoćko miał doktorat z teologii moralnej, która przed wojną była złączona z teologią duchowości. Więc po prostu nauczył się, jak należy postępować z ludźmi, którzy mają doświadczenia mistyczne. I wykorzystał to wtedy, gdy spotkał siostrę Faustynę. Zresztą miał wtedy więcej takich świątobliwych penitentek. A w czasie wojny dzięki rozeznaniu udało mu się uniknąć aresztowania przez gestapo. Większość seminaryjnych profesorów Niemcy wywieźli wówczas do Dachau. Ksiądz Sopoćko odprawiał tego dnia ranną mszę świętą w pobliskim kościele, a po mszy świętej podeszła do niego kobieta, która prosiła go o modlitwę za swojego męża. Ksiądz Sopoćko Spełniał takie prośby natychmiast, więc poszedł za filar do słynącego łaskami obrazu świętego Antoniego. Kiedy gestapowcy, obszukawszy najpierw mieszkanie księdza Sopoćki, nie znaleźli go, szukali go też w kościele, ale nie zauważyli go klęczącego za filarem i tak uniknął aresztowania. Musiał się ukrywać w Czarnym Borze pod Wilnem. Zapuścił brodę, by go nikt nie poznał i pracował jako drwal i stolarz, ale wykorzystał ten czas także na przygotowanie traktatów o miłosierdziu Bożym. I pisał też listy do pierwszych sióstr nowego zgromadzenia, które zaczął tworzyć w Wilnie. Oczywiście wojna była dla niego najlepszym czasem, by tworzyć nowe zgromadzenie i by szerzyć kult miłosierdzia Bożego. Paradoksalnie tak, bo w tym kulcie ludzie odnajdywali oparcie i nadzieję. Więc mimo różnych niebezpieczeństw i zakazów wydawał obrazki z Jezusem Miłosiernym, podpisując je słowami: Jezu, ufam Tobie. W różnych językach, a to po polsku, a to po litewsku czy niemiecku, w zależności w jakich rękach znajdowało się wtedy Wilno. Głosił porywające kazania i sam nie dawał się ponieść lękowi. Gdy w czasie bombardowania ludzie wpadli w panikę, biegając w te i z powrotem, on stał na rogu ulicy spokojnie odmawiając brewiarz, bo przecież wszystko jest w ręku Boga. Po wojnie rozeznał, że musi zostać w Wilnie. Była to dla niego szansa, bo całymi nocami spowiadał rosyjskich żołnierzy w kościele Świętej Trójcy. Stworzył też dla nich katechizm po rosyjsku. A kiedy arcybiskup nakazał mu przyjechać do Polski, wracał ostatnim transportem, po drodze umacniając ludzi i odprawiając w polowych warunkach msze święte. Jednak przeniknięty komunistycznymi ideami Wschód zawsze leżał mu na sercu. Wiele razy mówił o tym siostrom i pytał, czy w razie czego są gotowe, by tam jechać choćby bez habitów. Szanowni Państwo, módlmy się za wstawiennictwem księdza Sopoćki, by dał nam wszystkim otwarte oczy, byśmy nie zaniedbywali Bożych natchnień i okazji do czynienia dobra, ale też byli gotowi, by za nim pójść tam, gdzie On nas potrzebuje, a ostatecznie byśmy stali się uległymi narzędziami w Jego rękach.